Siemano moi drodzy, witam Was w kolejnym masażu twarzy. Zaczynam dzisiaj od mycia twarzy moim herbacianym kremem myjącym. Nie ma znaczenia, czy nosicie makijaż, czy nie nosicie makijażu. I tak przed masażem trzeba tą twarz dokładnie oczyścić i nie przejechać wacikiem z płynem micelarnym, tylko naprawdę porządnie umyć. Bo jeśli nie makijaż, to trzeba jeszcze z niej zmyć kurz, pył gdzieś z dworu, smog, jakieś resztki, puszki z ubrań, które ściągamy i tak dalej, więc to jest bardzo istotne, żeby tego później nie wcierać w twarz. Osuszam delikatnie ręcznikiem, a następnie biorę regulujący balsam do mycia twarzy, który się też nadaje do wykonania masażu. I jak widzicie, nie wzięłam tutaj dużej ilości, bo to nie jest tak, że trzeba naprawdę na tą skórę nalać strasznie dużo, żeby ten masaż się udał. Najpierw rozgrzewam go w dłoniach, później taką cieniutką warstwę rozprowadzam na całej twarzy, delikatnie otwartą dłonią, żeby to się rozpuściło, rozgrzało i e, łatwo dało rozprowadzić. Nakładam też na szyję, bo będę trochę szyję masować. Robię z palców takie jakby szpony i teraz zostawiam Wam muzyczkę, będziecie mogli robić ze mną krok po kroku.
O nie, nie, chyba nie myśleliście, że to koniec. Jeszcze trzeba to wszystko dokładnie zmyć. Ja powtarzam tym samym herbacianym kremem myjącym, ale możecie użyć dowolnego produktu, który lubicie. Teraz trzeba tym bardziej dokładnie umyć twarz, żeby nie zostawić tego nadmiaru tłustego produktu na niej i żeby nie zostało tam też pełno tego powcieranego martwego naskórka, bo później będą niespodzianki pod tytułem pozatykane pory i tak dalej i można się łatwo do tego masażu twarzy zniechęcić. Ja dodatkowo używam gąbki konjac, ale to jakby jest wasza opcja, co wolicie, czy wolicie palcami, czy używać jakichś gadżetów. Zwłaszcza zwracam uwagę na to, żeby na linii żuchwy, przy okolicy nosa i przy linii włosów dokładnie umyć buzię, bo czasami tam zostawiamy i są niespodzianki.